Siemaneczko kochani, z tej strony Sonika, witam was serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy glutem, jesteśmy slime'em i słuchajcie, miałam w zamyśle, żeby nagrać to może z Olą i z Krystianem również. Zobaczymy, jak to będzie w ogóle wyglądało, czy to będzie miało jakikolwiek sens, ale jeżeli chcielibyście, żebym nagrała tą grę również właśnie z Krystianem i z Olą, to dawajcie znać w komentarzach. Oczywiście nie zwróciłam uwagi na to, że to jest laser. I zobaczymy, co da się pod tym kątem zrobić. To może się z nimi jakoś dogadam. Tutaj trzeba zmienić się w kulkę. Ojej, ojej, dobra, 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 dobra. U, i tu jest jakaś, jakaś poręcz. Poręcz? Czekajcie, trzy. Dobra, bo ja nie ogarniam. Trzeba być kwadracikiem. Teraz widzicie, mamy tu kształty zmieniamy. Mamy albo kostkę lodu, albo... Co tutaj jest? Albo gałkę lodów, albo gumę kulkę. Ewentualnie, tak, też tak może być. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Siódmy stage. Ciekawe, ile jest tych stage'y. To jest dziura, nie wpadajmy w dziurę. Na razie jest łatwo, ale zawsze jak ja mówię, że jest łatwo, to potem kraczę i mi nic nie wychodzi, więc jak gracie w obby, nie kraczcie. Ej, można kolor sobie zmienić? A pewnie za robuxy. sto dwadzieścia dziewięć robuxów zmiana koloru. Na pewno nie. Na pewno nie. Nieważne jaka bym była, bo... Widzicie, wykrakałam. Nieważne jaka bym była bogata, bym nie wydała sto trzydzieści robuxów do zmiany koloru gluta. Dobra, lecimy, bo... A czemu aż tak daleko nas cofnęło? Aż tak daleko był kolejny checkpoint? Dobra, dobra, jest, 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 jest. Kulka, kulka. Nie, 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 dobra, dobra, dobra. O nie! <laughs> Co to jest? Czekajcie. Aaaa! Dawaj, rozpędź się, dobra. Jestem, jestem. Tutaj też muszę być kulką? Nie wiem, czy chcę. O nie, no nie, jak, jaki żal. Jaki żal, dobra, kulka. Gdzie tu są te tory? Tutaj. Lecimy! Nie, to jest upokarzające. To jest upokarzające. Nie chcę żadnych wingów kupić. Hop, hop, hop. Dobra, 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 dobra. Nie wierzę w to, co się właśnie wydarzyło. Przecież ominęłam to! Jestem! Dobra, dobra, jestem, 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 jestem. Kwadrat. Trzy. Dobra, jesteśmy kostką lodu, jesteśmy kostką lodu. Gdzie tu jest? To, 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 to szpara do wejścia, tutaj. Dobra. Yy, na razie się wydaje to przyjemne i logiczne. Zobaczymy, co dalej. siedem stage i dopiero tyle mam. O Jezu, to ile tutaj tego jest? Kwadrat. Dawaj. Lecimy. Odsunę się trochę, bo nic nie widzę. Dobra, tu mam być kulką. No i... Yy, chyba za późno trochę. Kliknęłam tą kulkę. Dobra. Są gorsze i lepsze dni na obby, prawda? Są gorsze i lepsze dni na obby. Stój, dobra. Chociaż w moim przypadku to zawsze są złe dni na obby. No nie ma co. Hopa, nie wiem, jakieś gluty, jakieś zarazki zbieram. Co to są w ogóle?
Jakieś wirusy chyba. Idziemy tu, wspinamy się. Jakaś kupa, miałam to zebrać? Nie, bo się boję. Tutaj kuleczką, dobra, jesteśmy kuleczką. Zapominam, żeby tu skakać, przecież to jest obbi. Czemu ja nie skaczę jak potrzeba? Jest kolejny wirus, bakteria i kolejny slajd. Mamy kolejnego slajda. Dobra, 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 dobra. Dolecimy do końca, czy nie? Dobra, i tutaj bym chciała, nie mówi mi czym mam być, ale wolę być glutem, bo będzie wygodniej, bo nim się łatwo skacze. On się tak jakby klei. A ta kulka jest najszybsza, ale tak leci dziwnie, dobra. Hopa. I znowu mam jakiegoś glutka, bakterię. Kwadrat, trójka, znaczy czwórka. Znaczy trójka, nie trójka, co ja mówię? O czym ja mówię? Dobra. E, nóż. Dawaj, dawaj, glut. Dobra, jesteśmy glutem. Lecimy szybko, ale brzydal. Y? Co się z twarzą stało? Ui! Y? Okej. Dobra, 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 lecimy, lecimy, lecimy przed siebie, lecimy. Kulka, kulka, kulka. Jesteśmy gumą, kulką. No przecież tutaj tego tak nie zrobię, dobra. Dwójka. Dobra, lecimy dalej. Musiałam na chwilę odejść od komputera, ale już jestem. Zbieramy sobie dalej te zarazki obrzydliwe. O Jezu, tutaj mamy być dalej gałką lodów. Czy to nie wygląda jak gałka lodów? Ja bym chciała zmienić ten kolor, ale fajnie, że tam był młot. Ale nie wydam sto trzydzieści robuxów, bo jestem biedna. Ile ja w ogóle mam robuxów? Nie wiem. trzysta? Tutaj można sobie boczkę przejść na spokojnie, także nie martwcie się. Można to na spokojnie o minąć. Tutaj też. Nie wiem, czy coś się stanie, jak ja w ten szlam wejdę. A raczej nie. Dobra, tutaj sobie slajd. No nic nie widzę, no. Dobra, jesteśmy. I muszę sobie skoczyć. I sobie skoczyłam. Tutaj nie dam rady kwadratem. Trzeba tutaj tak na logikę brać, czym łatwiej wam będzie się jakby kierowało. Znaczy najwygodniejszy ogólnie jest ten pod dwójką, ten glut. Bo on się tak fajnie klei i większość rzeczy da się nim przejść. A tak, no to ewentualnie jak są jakieś zjeżdżalnie, no to jedynka. Albo właśnie jak macie kwadratowe przejście, no to trójka. O, widzicie, tutaj jest zjeżdżalnia, więc no wypadałoby, żarty jakieś, wypadałoby być kulką. Nie, dobra, tutaj, tu, jeszcze raz. A! Dobra, dobra, czaję. Czaję, jeżeli każe nam zmienić postać i nie zmienimy, to żarty. Nie wierzę, po prostu nie wierzę w to, co się dzieje dzisiaj. Czemu dzisiaj? Aha, bo ja dawno w obby nie grałam, okej. Okej, powoli, powoli, powoli. Tutaj czwórka i jedziesz górą. Czy tu można wypaść? Ej, to jest jakieś minecraftowe. Dobra. Lecim. Lecim na Szczecin. Kto mieszka w Szczecinie, dawać znać w komentarzach. Dalej, skoki. Tutaj są lasery, więc też uważajcie, żeby na nie się nie napatoczyć. Tutaj można kulką? Można było być kulką, ale dobra, każe nam być kwadratem. Ale gdzie mam się w ten kwadrat zmienić? Tutaj już? Dobra. A, bo tutaj był ten. Dziura była w kształcie kwadratu, dobra. Stój!
Dobra. I w tą stronę chyba będzie łatwiej. Nie w lewo, w lewo. Dobra, idziemy w lewo. I kulka. I nakierujmy się. Jesteśmy arbuzową gumą kulką. Ej, już nie ma takich gum arbuzowych, co one wyglądały dosłownie jak arbuz i miały tylko orężatkę w środku. A to pycha było. Czemu tego już nie ma, to ja nie wiem. Dobra. Tutaj. Ech, dzisiaj widać, nie, nie jest mój dzień, jeżeli o to chodzi. Dobra. No, kwadratem się bardzo ciężko skacze, to na pewno. Szybko, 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 dobra. Dobra. O Jezu, to są jakieś zębatki. I po burgerach, przy spalonych kotletach dajemy. No, no dobra, zebrałam, zebrałam. Po co mi te gluty? Mam ich pięćdziesiąt dziewięć, ale ja nie wiem, co ja z nimi zrobić. One są mi później do jakiegoś sklepu potrzebne, czy do czegoś? Kwadrat. Nie możecie w kwadratową dziurę, o Jezu, wlecieć y, kulką ani tym drugim, bo was wywali. To musicie o tym pamiętać. Gdzie jest ta kula mocy? Gdzie jest ten lizak wiśniowy? Dobra. Mogę mieć, widzę jakiegoś... Yy, mogę zakręcić sobie, ale za sześć minut. Nie wiem, czy za sześć minut to jeszcze jakby będę grała w to. W sensie, bo mam... A może będę, bo jest trzydziesty czwarty stage dopiero. Nie wiem ile jeszcze na to wychodzi, że jest sto stage'y. Którędy mam iść? Na pewnie tędy. Przecież każdy może sobie oddalić, o co wam chodzi. Yy... E, tu mam iść? No tu. Aha, bo tego dotknęłam laseru, o Jezu. Dobra. Idziemy, nie ma co czekać. Tutaj też są lasery po bokach. Także bym zrobiła kulkę, ale to jest chyba niebezpieczne. O Jezu, dawaj, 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 dawaj. Okej. Tu mamy noża. I zbierzmy sobie tą bakterię, zarazek. Czy to jest jakaś różnica, którędy pójdziemy? Yy... Chyba nie bardzo. Więc dobra, znowu mamy zjeżdżalnię. Trzeba się nakierować. O Jezu. Dobra, lecimy. I tutaj w bakterię, dobra. O Jezu. Glut, glut. Glut jest najprzyjemniejszy. Glut ma takie macki. Jak ten. Co to było? To nie była meduza, to była kałamarnica w Gdzie jest Nemo? O nie. Zrobiłabym standardowy błąd w moim przypadku. Okej, okej, okej. Dobra, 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 dobra. I znowu kulkę, bo musimy tu wskoczyć. O Jezu. I co teraz? Teraz weźmy sobie gluta. Oj, oj, oj. Oj, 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 są szpary. Dobra, są szpary. Ominiemy sobie tak na spokojnie. Mogłabym skakać, ale po co? Po co mam skakać, jak nie trzeba? Tutaj. Tu i tu. Dobra. Idziemy pod górkę. I znowu będziemy mieli slajda. Zatrzymaj się! Pff.
Wiedziałam, że to nie wyjdzie. Nikomu by to chyba kulką nie wyszło. Jeżeli zagraliście w tą grę albo już w nią graliście i przeszliście ten poziom y, z punktu widzenia kulki, się rozgadałam i nie zwróciłam uwagi na to, że przecież to są laserowe ściany, y, to dajcie znać w komentarzach, bo nie wierzę w to, że ktoś kulką to objechał, no ale okej. I tutaj mamy sprężynadę. Tup, tup, tup. O nie, to jest jeszcze Bakterius. Bakterius glutus, dobra, musimy to zebrać. Hopa, kulka. O nie, o nie, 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 nie. Okej, okej. Spróbujemy kulką? Dobra, próbujemy kulką. Próbujemy kulką, próbujemy kulką. Dobra, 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 dobra. Hopa, hopa, hopa. Okej, jesteśmy, jesteśmy. Hopa, dobra, kwadrat, kwadrat, szybko, szybko, szybko. A nie, tu nie mam wskakiwać, to jest w środku, okej. Okej. Dobra, dajemy radę, nie jest tak ciężko, jakby się wydawało. Jest ciężko, dopóki, właśnie, dopóki oczu nie używasz. Tak, to nie są w ogóle ciężkie te poziomy, tylko że musisz mieć oczy szeroko otwarte, jakby... Uh! Gdzie są lasery i tak dalej. To też mi nie mówi, czym mam być, więc rozumiem, że mam być glutem. Tutaj mam być kwadratem, trójka. Palce mi się gubią i mieszają. Co ja zrobić? Aha, dobra, tutaj. Yy, kiepsko, bo nie mogę nic zrobić z obrazem. Nie mogę się przybliżyć ani oddalić, więc w sumie mój mózg trochę głupieje w tym momencie, co ja zrobić tutaj, okej. Hopa. Hopa. Nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł, żeby kwadratem skakać, ale... Kulka! I po kupach. I po kupach spłynęliśmy właśnie do ścieku w tym momencie. Ej, te kupy też by mogły się tak wybijać. Jak trampolina. Dobra, tu jest... Jak ja to zrobiłam? Ja nie wierzę, jak ja to zrobiłam. Dawaj, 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 dawaj. O, znowu mamy Minecrafta! Hopa! Jesteśmy. Znowu lasery, oczy szeroko otwarte. I co niby? Yy, nie wiem, czy mam tam ufać, o Boże. Dobra, nie, no to... Ja nie wierzę, jak ja to zrobiłam. Przeżyłam te lak lakiery. Lasery, a tu nie przeskoczyłam, no dobra. Znaczy nie, szczerze. Yy, nie zwróciłam uwagi, że tam jest szpara. Totalnie szczerze. Lubię jej i lecimy sobie dalej do wyjścia. Tutaj bądźmy glutem, bo glut się klei, więc łatwiej będzie nam przejść. O, widzicie? I znowu jesteśmy na checkpoincie. I lecimy sobie, bo glut się, mówię, fajnie przykleja, więc, więc jest nim dużo łatwiej jakby kierować. Mam nadzieję, że to się nie zapadnie. sześćdziesiąty pierwszy stage. Co ja zrobiłam? Aha, kwadrat. Tu mnie może zabić ten laser? Może. Kwadrat, ale, ale fail.
Dobra, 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 lecisz, szybko lecisz, szybko lecisz. Dobra, nie wiedział, gdzie jest ten laser tutaj. <sighs> To było skomplikowane. Tutaj też nic nie widziałam. Czasem mi obraz głupieje, a nie widzę, gdzie są w ogóle te lasery, więc po prostu jolo. No przecież zmieniłam shape'a. Tutaj. Skocz! No nie mogę, no. Dobra, po hajsie. Po hajsie wyskoczyły, po kapuście. Tam dalej też ma być kwadratem, ale w jaki sposób miałam to niby zrobić? A dobra, bo on też się trochę tak mniej, ale przykleja. Dobra, gałka lodów. Hopa. Hopa. Dobra. Lecisz, glucie, lecisz, gałko lodów. Kulka. Hopa. Powinno się automatycznie zmienić, ale ja rozumiem, czemu chcą nam utrudnić. Łup. Nie, nie zepchniesz mnie, nie zepchniesz mnie. Dobra, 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 dobra. Tu na pewno nie będę kulką, nie ma nawet opcji, żebym ja poleciała w te zębatki. Nóż, nóż nas, z nas goni, okej, nie potrafi się wysłowić, spoko. Czemu tutaj miałam być kulką? Nie mam żadnego pojęcia. Potem nam, nam już nie mówi, czy możemy się zmienić, czy nie, no ale jakby nie cofa mnie, jeżeli zmieniłam postać, a nie pokazało, na co mam się zmienić, więc yy, chyba nie będzie tak źle. Czemu czternaście minut mam do tego? Mogę, czym... O, mogę zakręcić, dobra. One skip stage. Okej, ale po co? Gole, claim. Claim. Naprawdę? Ja to teraz dopiero widzę? Claim. Claim, claim. Wszystko claim, wszystko claim. Not enough likes. Aha. Pff. Spoko. Jak ja mam teraz tego używać? Bóg wie. No ale czemu? Przecież wygrałam Wingsy, to czemu mam je kupować niby? Z jakiej racji? Przeskocz. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak to działa. Czy po prostu chodzi o to, że mam przechodzić przez zielone? Dobra, to było szczęście. Zielone? Dobra. Dobra. I mamy... Co to? Aha, kwadrat. O Jezu. Obby samo w sobie jest bardzo łatwe, jako tako. Nie ma tu nic skomplikowanego, tylko że no musicie używać oczu. Musicie używać oczu a co do laserów. I musicie używać e, oczu co do tych tabliczek, które wam mówią, e, w jaką macie się postać zamienić. W sensie, że postać glutową czy postać kwadratową. No widzicie? Nie zwróciłam uwagi, bo się zagadałam. No i, i mnie cofnęło po prostu. Dawaj tu. Nie, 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 nie wylatuj. Jestem beznadziejna w obby. Dobra. Nie wiem, jak ja to zrobiłam, ale zrobiłam. Opa, tutaj. Okej, okej. Stage osiemdziesiąt, jesteśmy prawie przy końcówce jakimś cudem. Nie! Dobra, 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 dobra.
Kwadrat. I co tu? A, dobra. Jedź, jedź. Dawaj. Sorry, jeżeli zamulam, ale dawno nie grałam w obby i mój mózg się totalnie wyłącza. Dobra, to daj sobie. Okej, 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 okej. I tu mam być kulką. No pozdro. Tu powoli, powoli. Nie śpieszy nam się nigdzie, nie śpieszy nam się nigdzie. Hopa, hopa. I tu mam być glutem. Który to glut idzie tutaj? Szybko, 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 bo młot cię zmiażdży i będziesz dopiero niezłym slime'em. Hopa. Dobra, jesteśmy gigantyczny wiśniowy lizak nas nie zeżarł. Kulka. Nie, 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 dwójka, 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 dwójka. O Jezu, o Jezu, prawie mi się palce pomieszały. Dobra, najpierw wejdź tutaj. I teraz. Hopa, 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 hopa. Inny gracz. Czy ty jesteś innym graczem? Tak. Dzień dobry. Hopa. Coś ci nie wychodzi? Nie potrafisz się zamienić w kwadrat? Spoko, też miałam z tym problem na początku. Cały czas mam w sumie problem. Już jestem na końcu? Ale fajnie, dobra. Czyli jest osiemdziesiąt osiem stage, czyli ani w to, ani we w to. Mogłoby być albo pięćdziesiąt, albo osiemdziesiąt, albo sto, a osiemdziesiąt osiem to tak, no nie wiem. Ech, ale dobra, o Boże, to było straszne. To była beznadzieja po prostu. Dawno nie grał się w obby, to była beznadzieja. To jest jakaś ślizgawka. Wow, jako wysoka. A ten se lewituje, no i spadł, spoko. Słuchajcie, link do gry oczywiście zostawiam wam w opisie. Mówię, obby jako tako sam w sobie nie jest trudne, ale trzeba mieć oczy szeroko otwarte. Jeżeli film wam się spodobał, to zostawicie swoje subskrypcje, łapeczki w górę, komentarze i mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. To pa pa!